O, siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, testujemy taką małą hulajnogę marki Joyor. Jest to hulajnoga z przeznaczeniem typowo miejskim. Jestem bardzo ciekaw, jak ja sprawdzę się na niej, ponieważ no, nie powiem, nigdy nie jeździłem na tak małej, poręcznej hulajnodze. Widzicie, wyciągnięcie jej z samochodu to są dosłownie dwa kliki i ona już jest gotowa do jazdy. Zobaczymy, co tu będzie. Jest dzisiaj parę misji do zrobienia, muszę odebrać paczkę z nagrodami na z paczkomatu. Pojedziemy z chłopakami, pogramy sobie w ping-ponga, później lecimy na tenisa, tam też dostarczam kolejną pakę dla cyca, także no, jest kilka misji i wydaje mi się, że przejazd po mieście, przez miasto na hulajnogach elektrycznych to będzie doskonały wybór dzisiaj. To jest prawda. Znaczy tak ślizga ta piłka mocno. <laughs> 5-2. Dobra, zagraliśmy w pingla z chłopakami, teraz lecimy do Żabki coś do picia. No i nagrywamy dalej. Jesteśmy po pierwszych testach, parę kilometrów zrobiliśmy. Wróciliśmy teraz pod auto, żeby wziąć oponki, rakietki, także pojedziemy na korty tenisowe, gdzie tu obecnie pracuję. Zawieziemy mu oponki, trochę sobie pogramy. Obok jest otwarty taki kort, także mam nadzieję, że będzie wolny. Dotychczas zeszło mi w sumie tylko jedna kreska baterii, także nie jest źle. Pierwszy raz jeździłem na tak małej hulajnodze, na małych 8-calowych kołach, które są niepompowane, całe lane koła. Możecie teraz pokazać tutaj. Tu nie ma dętki, także no, zbyt dużego komfortu takiego na jeździe, na dziurach nie ma, ale z drugiej strony jest taki plus, że przynajmniej nigdy nie złapiecie kapcia, nie?
Podest jest odpowiednio szeroki, moje stopy się mieszczą, jakby nie ma problemu, ja nie potrzebuję jakoś nie wiadomo jak szerokiego. Przy moim wzroście 1,80 m, no wysokościowo hulajnoga też jest ok. Tutaj macie gaz, tu macie elektryczny hamulec, to ważne, bo no to jest specyficzny hamulec, on potrafi wyhamować dosłownie w miejscu, ponieważ elektronicznie hamuje silnik, to nie ma tutaj jakby, wiecie, mechanizmu takiego jak, nie wiem, tarcze, szczęki itp. itd. No trzeba się do tego przyzwyczaić, nie? Patrzcie to, wjechaliśmy specjalnie z chłopakami do parkingu podziemnego, aby pokazać, jak zarąbiście ta hulajnoga się świeci, nie? Możecie sobie włączyć, klikając tutaj dwa razy w power, odpalacie podświetlenie i takie zarąbiste ledziki są, które zmieniają kolor. Co najlepsze, gdyby tego było mało, możecie sobie zainstalować też aplikację na telefon. Wtedy po zainstalowaniu takiej apki Joyor możecie sterować tymi światełkami, ustawiać sobie dosłownie jaki tylko kolor chcecie. Masa też dodatkowych innych opcji, to wszystko znajdziecie w apce. Brałem pakę właśnie, są tutaj rzeczy na Jam od nowego sponsora, którego jeszcze poznacie dopiero wkrótce. Zaczną się pojawiać pierwsze zdjęcia na Instagramie. Wbijajcie na profil stargard bmx, tam wszystkie fotki i zapowiedzi zaraz będą wlatywać. A jeszcze taki film z podsumowaniem, pokazanie wszystkich nagród to za tydzień na YouTubie, także bądźcie czujni. Dostawa, gościu. Na takiej hulajnodze elektrycznej, prawie jak Uber Eats.
Tak. A gdzie jedzenie?
Opony.
Gdzie jedzenie?
Części z AWE już wkrótce u Was w domu za pośrednictwem Joyor Polska. Dowozy będzie prowadził Bartosz Tabor.
Ha, na drugi koniec Polski będzie jechał.
Ty no, ale w takiej Warszawie z takim zakorkowanym Szczecinem, tylko dzisiaj byłem w Szczecinie, wiecie, kiedy jest rozpiździaj?
Pokaż ją. Jest okropny.
Jedna ulica, no dwie na krzyż są rozbudowane, rozkopane i tak dalej, i tak dalej, nie? I ten. I nie przejedziesz, 100 metrów, pół godziny.
Wiesz ile ten? Wiesz, ile jest z Netto Areny do <clears throat> Galaxy?
No właśnie, ja przy Galaxy miałem burdel straszny, nie? No.
No, my tam staliśmy godzinę. Dzisiaj.
Chłopie. A oni na tych skuterkach tam starają się tak manewrować, no ale to spalinowe, tak? A ten, ale na elektryku, kurczę, to super sprawa, tylko by podbijak by brał towar, brał nowe zamówienia, do ładowania, szybko, ciach i cały dzień, zresztą wydaje mi się, nawet bez ładowania mógłby robić, nie? Co, chcecie się przejechać? Proszę bardzo.
No, weź ją pokaż.
Taka nowa zabaweczka, nie, bardziej taka, ja bym powiedział, że dla takich młodszych, mniejszych osób, ale mówię, jak ktoś też nie chce wydać fortuny, to można sobie przetestować, nie?
Mocna?
Link do strony Joyora znajdziecie w opisie pod filmem.
No ale hamulec to ostry.
Hamulce ostre, nie?
No.
Bo elektryczne. Jakby silnik od razu hamuje.
No.
Też byłem bardzo zdziwiony, tak mnie zmuliło wręcz na początku, jak testowałem.
Nie no.
Taka wiesz, zabaweczka, nie?
No.
Ale designersko super, co? Krzysiu mówi, że jak Tesla wygląda.
Nie, no to <laughs> wygląda, nie?
<laughs> Ta biel, nie?
Tylko ja nie jestem ogólnie zwolennikiem ostatnio coś hulajnóg elektrycznych, nie wiem czemu. Nie, fajna sprawa, ale jakoś nigdy mnie do nich nie ciągnęło.
Czemu? No. Tym bardziej, że też mają na przykład różne kolory, nie? Żółty, czerwony, widziałem na stronie foteczki, tutaj też wam pokażę. Bardzo, bardzo fajny design.
Dobra.
Kończymy na dzisiaj. Jak widzicie, na tej hulajnodze mimo przedniego napędu też można spalić kapora, także jest jak najbardziej spoko. Jeśli ktoś chciałby ją sobie kupić, to link znajdziecie w opisie pod filmem. Na dojazdy do pracy, na uczelnię, nie wiem, gdzieś po mieście, jak najbardziej się sprawdza, także na pewno powinniście być zadowoleni. No, off-road poza miasto to może raczej nie, ale tam polecałbym wziąć sobie rower i wtedy pojechać na jakąś przejażdżkę, tak, do takiego miejskiego użytku na elektryku, jak najbardziej na plus. Napiszcie, co o niej sądzicie, napiszcie, czy może chcielibyście zobaczyć, żebym przetestował jakiś inny elektryczny pojazd. Ja czytam komentarze, wszystkie dosłownie, które tylko piszecie, także na pewno to sprawdzę i zweryfikuję. Pozdro, do następnego odcinku.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa.
Na mordę chuda.
Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.